Just another lie, but it sounds so good.
E, Jak się domyślasz, zginąłeś w wypadku samolotowym. No ale nie martw się, mogę cię przyjąć do nieba. Tylko potrzebuję czegoś, co potwierdzi twoją tożsamość, ale spokojnie, będziesz mógł tutaj gdzieś to znaleźć. Więc dam ci teraz trzy przedmioty, które ci pomogą tutaj przetrwać i ty sobie w spokoju to odnajdziesz i jak już to znajdziesz, to ja wpadnę i to wezmę i cię do nieba wpuszczę. Fu. Więc tego, wszystko jest spoko. Na razie, fu, na razie. Fu.
Czemu to musiało mi się przytrafić? No ale nic, muszę znaleźć jakiś sposób na potwierdzenie tej tożsamości, bo inaczej nie dostanę się do nieba. Zobaczę, może z drzewa coś widać. Może schował to gdzieś w ziemi. Dobra, dość już tych głupot z szukaniem. Muszę narąbać drewno na opał, żeby nie zamarznąć tutaj przynajmniej. Coś by się przydało zjeść, może jakieś z tych ptaków upolować, co ćwierkają, a może... O! Szybko teraz jakiś kamień! A masz! I pierwsza noc, choć zimna, jest już za mną. A co się tam dzieje? Kto to tam stoi?
Też się nie wpuści do nieba? Nie możesz się teraz poddać. We dwóch na pewno damy radę. Tylko co my teraz zrobimy?
Tak w ogóle to jestem Andrzej.
Ja jestem Damian.
Ale strasznie zimno jest.
Bardzo się narąbałem, aż mi się scyzoryk zepsuł. Próbowałem to rozpalić, ale właśnie nic jakoś nie chciało. Nie chciało się palić w ogóle. Zaraz ci pokażę, że nie da się tego rozpalić.
Może ja się tym zajmę.
Ten Andrzej to jakiś sprytny gość. Może dziwny czasami, ale jak widać coś tam potrafi. Przyda się na pewno. Na trzeci dzień myślałem, że może być tylko lepiej dzięki Andrzejowi. Niestety grubo się myliłem.
Andrzej, zwijamy się stąd.
Koniecznie. Damian, masz jakiś pomysł?
To może, to może rozdzielmy się, żeby szybciej przeczesać teren.
No w sumie to nie najgorszy pomysł. Ja pójdę w tamtą, ty idź w tą. Jak coś znajdziemy, to krzyczymy.
Dobra.
Przepustka do nieba. Andrzej! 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 Zobacz, zobacz to znalazłem. Zobacz, to jest przepustka do nieba.
Do nieba?
No ta, no a gdzie?
A to jest jednoosobowa?
Chyba tak.
Nie wierzę, że w taki sposób mi Andrzej oszukał! Nie wytrzymam tego! Muszę się napić!
Fuck!
Niech tylko spotkam tego Andrzeja w niebie, zostanie z niego tylko...
Yy, przepraszam, proszę pana, chyba pan zgubił portfel.
Gratulacje, brawo! Yy, znalazłeś dowód osobisty, świetnie. Pokaż mi go. O, o, oj, oj, przepraszam, fu, pomyliło mi się, ty jesteś Andrzej, nie, nie. Ty to, to do piekła idziesz niestety, no bywa, no. Sorry, nie mogę cię do nieba wpuścić.
Ten bandzior Andrzej podłożył mi swój dowód do portfela, który potem przyniósł mi jakiś cymbał.
Andrzej, wracaj!
Już, już. Także dzięki za uwagę, ja muszę spadać.
Andrzej!